Panie, młody, czemu nie gracie?
No zobacz, to chyba listonosz.
Gdzie? Ojej!
Ludzie, zejdźcie z drogi, bo listonosz no idzie. Przepraszam, panie listonoszu, tutaj jest impreza zamknięta.
Też tak myślałem, ale uśmiechnąłem się do tej pani tam na wejściu i mnie wpuściła.
Wpuściła pan tak normalnie, bez niczego?
Nie bez niczego, nie. Za słodkiego buziaka.
O, widzę, no faktycznie taka zadowolona.
Ale pan w pracy jest jeszcze?
O, a która jest godzina?
Ale to może ktoś z gości wie, bo tu...
Już, co, która godzina jest?
Która
Rano była 7:00.
To chyba się jeszcze nie wyrobiłem.
I taki pan trochę niewyraźny.
No o tej godzinie to mało kto jest w sobotę wyraźny. Zwłaszcza jak kierownik nas przymusza. I się nie wyrabiamy i rozdaje nam. To jest napój energetyzujący, a nie masakra. Masakra to się potem dzieje. Człowiek nie może w siodle usiedzieć. To tak jest.
Ale to... I co z tym napojem energetyzującym?
Kierownik mówi, że jak się w robocie chłopie nie wyrabiasz, to masz tu flaszkę, siorpnij sobie i rzecze. Chcesz mieć siłę atomową, wypij prytę owocową.
No i tak.
No to ja siup, wskoczyłem na rower i tu o. Jednak się w siodle nie utrzymałem.
Aha. Znaczy siodło się nie utrzymało chyba.
No, siodło gdzieś zostało w polu.
Pan orał?
Prawdopodobnie tak. Tylko nie pamiętam. Ja tylko kojarzę się, że puściłem się koło Bijkowa prosto przez rondo, nad torami Smyrnę przez las, na Dobiecin. Tam jest kilka górek dołków i tak mówię, skoro sobie dziabnąłem trochę tego tu, to tak mówię, siłę użyję i się tak rozpędziłem solidnie, nie powiem. Zaczęły mi się komary na zębach rozbijać.
No tak.
Włosami na klacie bawił się wiatr. Było mi dobrze. I ja nagle usłyszałem huk. Mówię, o, jestem jak ten F-16. Tak. To był zakręt w Dobiecinie przed szkołą. Droga skręciła nagle w lewo, ja pojechałem prosto.
No tak.
No teraz już tam lasu nie ma. Ktoś powie, że orałem.
No dobrze, to może niech pan zaparkuje brykę.
A zaparkuję. Czy może mi pan mojego Chryslera zaparkować?
Stopka też zginęła. Ale kierownik jest. A tą prytę co pan z nią?
No co, no, rękę mam zajętą, to ją zwolnię, nie?
Też?
Trzeba będzie przejść Odkręcić flaszkę i dokończyć.
A tak sam?
Teraz?
No sam nie lubię. Picie w samotności to jest bardzo niedobra rzecz.
Może pan świadek pomoże.
Pomoże. Panie świadku, proszę sobie jakąś szklaneczkę szybciutko zorganizować i... O.
O, jest.
To naprawdę ty? Czy wiecie, kto to jest? To nie. Świadek to jest mistrz świata, proszę państwa. Jakby ktoś nie wiedział, to jest słynny Adam. On robi wino w 13 sekund. Jam ci niegodzien.
No to może co, mała próbka możliwości jakaś. Panowie.
Poczekajcie. To o nim będzie następny film. Sprawdza bukiet. Profesjonalista. A ja słyszałem, że już scenariusz jest napisany. Tańczący z winkami.
No to co panowie? Teraz do boju może.
Jam ci niegodzien. Stóp całować.
Spróbujcie.
Ale niech się stanie.
Spróbujcie.
Porówno.
Jak biały człowiek z białym człowiekiem. Nie będę ci wilkiem.
Trochę więcej może pan świadek.
Proszę. Wyślę, ale nie wąchaj. Ja bukiet sprawdziłem i węch straciłem. No to pyk. No to siup, a oni niech zazdroszczą.
4. Idzie. No jednak świadek.
No, świadek szybszy.
No, listonosz 3 dni później. O nie.
Poszło?
Wino w 13 sekund.
Czekajcie. A pan listonosz w 30. Też dobry wynik. Brawo.
Ale żarty mówię.
Poszło elegancko?
A nie, dziękuję, nie poszło.
Dobrze, proszę też. Świadek poszło, tak? No dobra.
Do Świadkowi poszło. A mi nie.
Dołem czy górą?
Nie. Nie wróci, nie.
Dobrze, o tym po tym. Ja się chciałem dowiedzieć, bo mi jeden obywatel dzisiaj zaginął. Mieszka na Zielonej 13, niejaki Marcin Pol. Zajechałem do niego, zaparkowałem, psztyk, ptyk, pyk, pukam. Może ktoś mi otworzy, bo to taka sensacja, tak dużo mi się listów nazbierało przez te 3 miesiące. Dawno go nie odwiedzałem. Mam nadzieję, że nie będzie zły, ale tam ciemno. Pukam do sąsiada, mówi, ty jedź na zwierzchu, tam jakaś disco party tutaj jest, to może.
Ale to właśnie bliżej.
I się zachciałem zapytać, czy jest tu Marcin Pol.
Zaraz, kto, kto?
Marcin Pol.
To przecież pan młody.
Pan młody, dzisiejszy.
Jeszcze dzisiejszy?
Być na imprezie w dniu dzisiejszym to błąd. Ja i Adam jesteśmy już wczorajsi.
Panie listonoszu, ale cóż tam dla pana młodego pan donosi, bo przecież pan młody, jakieś listy pan ma, pan młody wojsko ma już z głowy, nic nie przysyłają, żadnych wezwań.
Nie, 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 nie.
Urząd Skarbowy już wszystko mu odesłał.
Wojsko są już niepiśmienni.
Ale Urząd Skarbowy też nic.
A nie, dziewczyny, co siedzą na wacie i se grzebią w pitach, serdecznie go pozdrawiają. Ale nic do niego nie mają.
No to skąd tyle listów?
Ale zaraz, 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 pootwierane widzę.
No, tak wyszło. Siła uderzenia w drzewo była wielka. Klej nie wytrzymał, o nie. I tak mówię, zapuszczę sobie żurawia.
Tak jak tak jak...
Co tu jest? A tu się okazało, że ów obywatel to jest jak krążownik Potiomkin. Lodołamacz Lenin, tylko że on tak łamie serca, bo tu tak jedna napisała, druga napisała.
O.
Same listy od dziewczyn.
Ojejku. No to troszeczkę nieciekawie.
Zaraz, zaraz, zaraz. Tu jest wesele. Są goście, jest rodzina pana młodego.
Tak?
No tak.
Co tak cicho siedzą?
O!
Może oglądają jakiś sketch.
To może, skoro to listy od dziewczyn, to może pani młodej damy te listy, a pani świadkowa niech odbierze.
Niech sobie poczyta w noc posiedzi. O właśnie.
A niech odbierze.
Tutaj jest pani świadkowa.
Nie oddam.
Sprawy.
Tak byś mi chciał odebrać.
To jest pani świadkowa.
A ja cię znam. To z tobą w Bogdanowie nad pójście zginąłem 3 lata temu. Ale nas szukali ze 4 godziny.
No tak.
TSK, TSK.
Czyli sprawa znowu.
A wtedy wino było takie dobre. No i dobra, o tym potem niech się reszta nie dowie. Ja przeczytam, poczekaj. Niech wszyscy się dowiedzą, jaki ten Marcinek jest.
A może śpiewać pan listonosz umie?
Dobrze, pan
Chochlik, kochlik, oczywiście.
To prosimy.
Pierwsza trafiona. Napisała z Łodzi, a ja przyjedź Marcin do kochania.
Młody się nie śmieje, bo go żona zleje. I niech panny płaczą, bo go nie zobaczą.
Napisała Kaśka z Płocka, przyjedź do mnie ciemnonocką.
Młody się nie śmieje, bo go żona zleje.
I niech panny płaczą, bo go nie zobaczą.
Napisała Weronika, przyjdź do akademika.
Młody się nie śmieje, bo go żona zleje. I niech panny płaczą, bo go nie zobaczą.
O, trójkącik. A napisały dwie Agnieszki, przyjedź Jasiu na piszczoszki.
Młody się nie śmieje, bo go żona zleje.
A to z dzielnicy koleżanki.
I niech panny płaczą, bo go nie zobaczą.
Napisała Olka z Iską, przyjedź do nas, będzie disco.
Młody się nie śmieje, bo go żona zleje. I niech panny płaczą, bo go nie zobaczą.
Właśnie pan...
Aha.
Jeszcze coś tam jest?
O coś tu zostało.
O, zamknięta.
Pokaż paznokcie. Bo mam za krótki, pożycz. Nie pożyczy.
No to co, oddajemy tak o, w całości?
Każdy dobry listonosz czuje pismo nosem, koperta zamknięta, a więc trzeba włączyć skanowanie.
Ale... Jak włączyć?
Trzeba mnie pociągnąć za ucho.
Tylko kto ma to zrobić?
Kto stoi najbliżej? Tam męska by nie działała. Trzeba mnie pociągnąć za ucho zębami.
O, no tak. I co teraz?
Żartowałem. Sam się pociągnę.
O, opada. Gdzie już pan pociągnął? Jeszcze. No, skaner. Cyk. Jest. I co napisali? Coś chyba źle pan włączył.
Albo wsadziłem od tej dupy strony. Poszło od tyłu. A czasami od tyłu też jest fajnie.
Panie listonoszu, proszę włożyć odpowiednio i jeszcze raz przeczytać. Odczytać. O, teraz wszystko jasne.
Napisała też Aldona, przyjedź, bo jestem spragniona.
Młody się nie śmieje, bo go żona zleje. I niech panny płaczą, Bo go nie zobaczą.
Drogi panie Marcinie, nie wiem, jak ty to zrobiłeś, ale tak, złamałeś jeszcze serce Basi, Krysi i Marysi, Kaśce, Zośce i Pelaśce i Martynie, mojej żonie Halinie, a dobrze tak tej cholerze, z Anglii Dżerze i Hiszpańce Marii Ferrerze. Co wy na to?
O cholerze.
Ty to jesteś kogut, powiem ci.
Teraz...
Ale jak to mówią, chłop żywemu nie przepuści.
No nie, bardzo dziękujemy pani Świadkowa, proszę podać listy.
Dziękujemy.
Bardzo pięknie pan wypadł, świetnie, naprawdę w robocie luksus, no. Super. Dziękujemy bardzo, dobranoc.
Momencik, a jeszcze się chciałem zapytać o jedną obywatelkę, bo nie ukrywam, że dzisiaj byłem umówiony.
Z tą oto obywatelką?
Nie, z inną.
Aha.
Odwiedzam ją jakiś czas i powiedziała dzisiaj do mnie przez telefon: mój ty listonoszu Stanisławie, przyjdź do mnie wieczorem, tam gdzie zawsze, Poręby 4, ogolony, nie wyszło, ale pod krawatem.
Tak. Tak. I co?
To jestem pod krawatem.
Nie widzę, szkoda.
I stukam, pukam, a tam jej nie ma. Ale sąsiedzi powiedzieli, że może być na tej dyskotece tutaj w Zwierzchowie. Szukam
No właśnie, kogo?
Bożeny Śnioch. Ponoć gdzieś tu jest.
Ojej.
Ewentualnie bardzo byłbym zadowolony, gdybym ją dzisiaj spotkał.
Zaraz, zaraz, Bożena.
Panie listonoszu, to przecież to jest pani młoda, tam siedzi.
O Bożena! To ty? Powstań. Bo ja muszę się upewnić. A tak w prawo, tak w ubraniu też ci ładnie.
No tak. Umówili się nieogolony, ale pod krawatem.
Aj, oddam ci to, co miałem dla siebie.
Ojejku, jak...
Jakie piękne kwiaty.
Kwiaty piękne, ale bilecik się lekko natarł.
Oj, ale to bilecik chyba jest od pana młodego.
No nie.
Tu pan pisał?
Też nie.
To od kogo?
Jakiś z Warszawy się podłączył. Jest między nami trzeci.
No dobrze, to może teraz, żeby było sprawiedliwie, młoda jak będzie czytać listy,
Jeszcze jeden i w brydża będzie można zagrać.
będzie można. A w międzyczasie, jak w brydża będziecie grać, to młody będzie sobie wąchał może kwiatki.
Będę mu pachły.
A pan świadek niech odbierze i poda.
Poczekaj, przeczytam mi ten bilecik.
Kapela!
Za szybko.
Ale dają sadu? Ale sobie tam. Przysyła ci kwiatki Paweł z Warszawy. To cię odwiedzał przez roczek cały. Teraz wspomina, jak tam nad wodą wy robiliście i to i owo.
I to, i owo, i tu, i tam, a co robili?
Nie powiem wam. Inny kolega, Piotrek z Koluszek, przysyła tobie parę poduszek, bo na niej właśnie on też takie słowo wyrobiliście i to i owo.
I to, i owo, i tu, i tam, a co robili?
Filunia? Nie powiem wam. Takie piękne serce. Inny kolega, co mieszka nad sobą, przysyła serce przebite strzałą, bo na wakacjach, no jemu też dałaś słowo, gdy ćwiczyliście i to i owo.
I to, i owo, i tu, i tam, a co mu dała?
Czekajcie.
Co się stało?
Problem z torbą.
Bardzo luźną pan ma.
No w tym wieku to każda torba luźna.
Ale taka duża?
Bywają, że się robią duże torby.
Pan jeszcze szuka, no. Może coś pan znajdzie.
O, jest. Mam telegram. I jeszcze czwarty. Kolega z Płocka. On jeszcze nie wie, żeś ty mężatka. Uważaj, bo przyjedzie z wtorkiem. Albo ze środą, bo chciałby z tobą i to, i to.
I to, i owo, i tu, i tam, a co on chciałby?
Dobranoc wam. Gdzie zaparkowałem mojego Chevroleta?
Tutaj parkingowy trzyma. Dziękujemy, panie listonoszu. Jakaś premia się należy.
A to od naczelnika.
Uznaniowa. Dobranoc.
Proszę ostrożnie.
Tam proszę jeszcze pożegnać się z tą dziewczyną, z którą się pan witał na początku.
Nie wita się!
Za późno.